Hejka, z tej strony Glaw, to są Niecne RPG i jak widzicie na ekranie, jeśli oglądacie, bo jeśli słuchacie, to musicie mi zaufać, mamy mnogość logów różnych, przeróżnych na tym pierwszym początkowym slajdzie. Więc ja sobie od razu pozwolę przejść, żebyście zobaczyli sprawców całego zamieszania, bo jest ich wielu. I teraz pokrótce na szybko powiem. Będziemy grali w Warhammer The Old World. Dla mnie to spotkanie numer 1 z tym systemem. Systemem, który w 2026 roku zostanie wydany po polsku przez Copernicus Corporation. I tak, już tam macha podręcznikami w lewym górnym rogu Ikeo, który będzie naszym mistrzem gry i tak naprawdę jest, powiedzmy sobie szczerze, prowodyrem całego zajścia. Cześć, Ikeo.
Dzień dobry, ja jestem Ikeo i lubię grać w gry RPG.
Tak. Jak spojrzymy na dół, prawie że pod Ikeo i troszkę w prawo jest Święty, czyli jedna z zacnych osób z drużyny odkrywców. Cześć Święty, cześć Kamilu.
Jestem Kamil i też lubię grać w gry RPG.
Tak.
Ja też jestem drużyną odkrywców.
Tak.
Dlatego powiedziałem, że to jest jedna z osób z drużyny odkrywców. Ja nie wykluczyłem ciebie, Ikeo.
No.
Proszę, proszę bardzo. Natomiast jak przesuniecie wzrok dalej w prawo, troszkę machał przed chwilą paluszkami, znany i lubiany na naszym kanale Rafał Pośnik, czyli Mr. Pośnik. Cześć Rafale.
Cześć, ja do was nadaję z nietypowego miejsca, bo jestem właśnie na DPS-Conie i chyba też jestem z drużyny odkrywców.
No to widzicie, coraz więcej jest osób z drużyny odkrywców. Pozdrów ekipę DPS-u, jak tam już skończymy ten nasz streamek, tak przy okazji. Natomiast przesuwamy się znowu wzrokiem troszeczkę w prawo i jest z nami Gleb, czyli Good Life Adventures. Cześć Gleb.
Cześć, tu Gleb Goodleaf. Ja też mam koszulkę drużyny odkrywców.
<laughs>
I na sam koniec
Przejmujemy kanał.
jestem ja, Glaw, i wysłałem kiedyś podręczniki dla drużyny odkrywców. Nie wiem, czy to się liczy.
To jesteś z nami sercem.
Zawsze.
Tak, zdecydowanie. Jestem jak najbardziej z wami serduchem i zresztą już ci mówiłem, że ja zawsze chętnie się włączę w jakieś fajne akcje, bo pomagać trzeba. Takiego jestem zdania. Ale tak, Ikeo, żeby nie przedłużać, bo wiemy, że ten czas mamy do godziny pierwszej, bo Gleb mówił, że do 12, więc zakładam, że tam pewnie do pierwszej, jak przyciągniemy, to nic się nie stanie. <laughs> Ferenc ostatnio musiał wstawać chyba o 4, jak skończyliśmy o 1:30, także to wszystko jest do zrobienia.
Tak.
Tomku, nie wiem, na pewno nie oglądasz, ale pozdrawiam cię.
Ja też będę wstawał o 4:00.
No to wszystko, widzisz, to wszystko zostaje w rodzinie. Ikeo, bo teraz robimy sobie szybciutką sesję 0, w której Ikeo opowie nam co i jak, jeżeli chodzi o samo Foundry, także skupmy się, ja wiem, że to będzie trudne, bo poziom żartu i poziom humoru jest dosyć wysoki dzisiaj, albo niski, w zależności o czym chcemy pomyśleć. Także Ikeo, oddaję ci głos.
Spokojnie, Ja potrafię w profesjonalizm. Dzień dobry, moi kochani, więc tak, dzisiaj będziemy grali oczywiście, że na Foundry, bo na czym że innym, skoro ten system jest tylko na Foundry.
Już, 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 już.
Nie ma go na żadnym innym. Więc <laughs> tak, oficjalny system jest w becie, nie działa wszystko, działa dużo. I będziemy sobie tutaj grali. To, co nie działa, to jest głównie magia, którą niedawno zepsuli, <laughs> kiedy robili właśnie Mumen, który jest odpowiedzialny za Warhammera na Foundry, tego takiego oficjalnego. Tutaj też robi oficjalny system, ale jest dopiero w becie. Powoli go składa. Uczestniczę w tej becie bardzo aktywnie, bardzo często zgłaszam mu jakieś tam rzeczy, które nie działają i zgłosiłem też problem z magią. Powiedział, że tak, to jest jego wina i będzie to naprawione w następnym update'cie. Więc gramy na Foundry. Jeżeli chodzi zaś o rzeczy, które przeniosłem, to poprzenosiłem je sam z pomocą kilku osób z Discorda Mumena. Razem żeśmy się poskładali. Każdy z nas ma podręczniki, więc nie było żadnego piractwa ani nic. Każdy z nas ma podręczniki, poprzenosiliśmy rzeczy i mamy większość rzeczy poprzenoszonych. Jeżeli zaś chodzi o asety na Foundry, to korzystam z FA Battle Maps. To jest płatny moduł, który pozwala nam ściągnąć mapy jednym kliknięciem. Więc mam nadzieję, że wszystko będzie działać. Dobra, teraz o samym systemie. Jak działa Warhammer The Old World Role Playing Game? Więc ten system działa na zasadzie mechaniki pulowej. Proszę Was, żebyście sobie pootwierali karty postaci i sobie przejdziemy, co tam jest na tych kartach. Więc tak, na waszej karcie postaci po lewej stronie macie W, S, P, S, S, T, I, A, G, R, E, F, L. To są wasze cechy, czyli Weapon Skills, Ballistic Skills, Strength, Toughness, Initiative, Agility, Reason i Fellowship. One odpowiadają za umiejętności, które są w tej samej ramce, czyli WS odpowiada za melee i defense i tak dalej, i tak dalej. Każda z tych umiejętności, w zależności od tego, co będziecie robić, ja wam będę mówił, na co rzucamy, jak rzucamy kośćmi. Budujemy pulę kości, biorąc tyle kości, ile mamy w danej cesze. Czyli na przykład tutaj mam otwartego Hansa Orika. Jeżeli Hans Orik będzie rzucał na siłę, bierze 4 kości, ponieważ ma S4, siłę 4. I jeżeli będzie rzucał na przykład na toil, czyli będzie kopał w ziemi, to sukcesy mu wchodzą na 1 i 2. Tyle, ile ma w umiejętności, taki jest poziom zdawania sukcesów.
Czyli jeżeli umiejętność jest na 4, to zdajemy, każda kość, na której wypadnie czwórka, jest sukcesem. Jak liczymy sukcesy? Jeżeli jest jeden sukces, to jest sukces z komplikacjami. Jeżeli jest dwa, to jest pełny sukces. Jeżeli jest trzy, to jest ekstremalny sukces, który daje nam jakieś dodatkowe korzyści. Sukces z komplikacjami jest tylko przy testach prostych, kiedy rzucamy po prostu pulą kości, sprawdzamy, ile mamy sukcesów. Jeżeli robimy test przeciwstawny, który jest bardzo częsty w walce, nie używamy komplikacji. Następnie jest jeszcze test złożony, czyli taki, gdzie będziemy zbierać sukcesy, żeby coś uczynić. Najlepszym przykładem to będzie magia, gdzie po prostu kręcimy te wiatry, ściągamy z tych wiatrów i budujemy sobie pulę kości, a następnie możemy zdecydować, jaki czar chcemy rzucić. Nie musimy decydować, jaki czar rzucamy na samym początku. Po prostu tkamy, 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 zbieramy pulę kości i tyle, ile mamy tych sukcesów uzbieranych w puli kości, decydujemy, ja chcę ten czar rzucić. Ten ma koszt 3, wyrzucamy wszystko. I tak to mniej więcej działa. Oczywiście ważne rzeczy tutaj to będą talenty, ważne rzeczy to będą tutaj lore, czyli wiedza i tak dalej, i tak dalej, ale to wszystko sobie opowiemy już w trakcie grania. Co jeszcze warto wspomnieć? Fate. Fate możemy tutaj wydawać na kilka sposobów i jeżeli będziecie mieli jakieś pytania co do Fate'a, ja wam też będę podpowiadał, bo żaden z was oprócz Rafała tutaj nie zna tego systemu, więc będę wam podpowiadał, gdzie wydawać Fate, gdzie warto wydawać Fate. Przeznaczenie wydajemy na dwa sposoby, albo wydajemy, albo palimy. Kiedy palimy, to na stałe skreślamy, znaczy prawie na stałe skreślamy tego Fate'a i nie będziemy go mogli już używać. Kiedy zużywamy, to na następnej sesji on się nam odnawia do maksymalnej wartości. Głównym sposobem na zużywanie Fate'a to będzie robienie testu Glorious, czyli przerzucanie wszystkich nieudanych kości. Wszystkie kości, na których nie było sukcesu, przerzucamy. I wtedy mamy test Glorious taki z przerzutem. Ok, czy jeszcze coś trzeba wyjaśnić przed sesją? Chyba nie. Czy macie jakieś pytania?
Wyjdzie w praniu tak naprawdę. Tak myślę.
Wyjdzie w planie.
Było bardzo dobrze wytłumaczone.
Uwielbiam, jak ktoś mi mówi, wyjdzie w praniu.
Pranie to dobra rzecz. Moi drodzy, w takim wypadku myślę, że możemy zakończyć nasz odcinek 0, czyli z wprowadzeniem, także dla widzów na YouTubie.
Można jeszcze, wiesz co, jeszcze bym, jeżeli mogę dodać kilka słów, bo chciałbym dodać kilka słów.
No, mów, mów, mów. Możesz, śmiało.
Jeżeli to jest, ma być odcinek 0, to jeszcze dodam.
Jak w ogóle powstawało tworzenie postaci? Gdy tworzymy postacie, oprócz tych statystyk i talentów i tak dalej, rzucamy na kontakty. I kontakty to jest bardzo ważna rzecz w tym systemie, ponieważ tutaj macie mapę Talagat. To jest, gdzie dzieje się większość sesji. Z tego powodu, że Talagat jest bardzo dobrze opisany w podręczniku Mistrza Gry i jest tam bardzo dużo NPC-ów, bardzo dużo frakcji, wszystko to się dzieje, a jest to zarazem takie bardzo małe miasteczko, gdzie to wszystko jest tak bardzo ściśnięte i wystarczy tak naprawdę jedna zapałka, żeby zaczęły się wybuchy prochu wszędzie w mieście. Co moi gracze zrobili na mojej kampanii, którą już grałem.
No cóż.
Ale tutaj dzięki temu, że pojawiły się te powiązania, to mamy już sytuację startową dla naszej kampanii, ponieważ ja naprawdę nie musiałem tutaj praktycznie nic zrobić. Moi gracze wszystko pięknie za mnie zrobili, rzucając kośćmi na ich powiązania. I tak oto. Glaw jest właścicielem sklepu. Jest to sklep z minerałami, jest to sklep przy gildii alchemicznej, która to gildia alchemiczna znajduje się w Talabheim. Ci z was, którzy nie wiedzą, Talagat to jest miasteczko portowe, które jest głównym węzłem, jeżeli chodzi o wszelkie dostawy rzeczy do Talabheim. Talabheim ma tylko jeden wjazd, jest otoczony, jest w takim kraterze, jest otoczony ze wszystkich stron i ma tylko jedną drogę wejściową i to jest właśnie przez Talagat. Dlatego to jest bardzo ważne miasto dla samego Talabheim. I tutaj wszystkie rzeczy... No, słucham.
Talabheim to prowincja, nie? Są dwie bardzo ważne rzeczy. Jedno to miasto, bardzo podobne nazwa, drugie to prowincja. Dobrze mówię? Czy źle mówię, Ikeo?
Znaczy, nie, Talabheim to jest miasto. To jest stolica tej prowincji, o której mówisz.
No.
Więc kiedy ktoś chce cokolwiek przetransportować, to musi przejechać przez Talabheim, przez Talagat. Talagat jest skorumpowanym miastem portowym, gdzie wszyscy znają wszystkich, wszyscy wiedzą, że coś się święci i coś się może zepsuć. I tak oto Glaw sobie tutaj postanowił prowadzić sklep. Proszę, opowiedz o swojej postaci, Glaw.
Tak, więc ja jestem elfem. Dodam tak troszkę od siebie, że to po raz pierwszy raz w życiu w ogóle jestem elfem w jakiejkolwiek sesji. I jestem elfem, który to jest kupcem. Jestem elfim kupcem, który notabene zaskakująco w miarę dobrze dogaduje się z krasnoludami i jestem przez nich poważany, ponieważ dostarczam im przydatne rzeczy do ich pracy.
Rzeczą taką, która dla mojej postaci jest charakterystyczna, to misternie zrobiony krasnoludzki naszyjnik, który otrzymałem kiedyś w darze w wyniku zakładu, który miał miejsce. Tak się złożyło. No i faktycznie jest to też naszyjnik, który urzekł me serce na tyle mocno, że mimo, że jest to krasnoludzka robota, ja jestem jednak elfem, to stwierdzam, że jest to najpiękniejszy naszyjnik, jaki w życiu widziałem. Także mam też pewne konszachty z gildią magów. Dostarczam im również kruszce, różne specjalne precjoza, minerały, które są im potrzebne do jakichś alchemicznych, tudzież magicznych działań. No i tak sobie, że tak powiem, powolutku zbieram majątek i buduję wielki biznes, bo przecież jakby kolejny cel to wybudować kolejny sklepik w kolejnym miejscu. No ale to pieśń przyszłości. Tak, to wszystko.
Nie.
I ostatnio nasz elf stworzył, znaczy udało mu się podpisać bardzo lukratywny kontrakt, w którym to kupił dużo kruszcu, który jest takimi pozostałościami kopalni krasnoludzkiej w jednym z karaków. Jest to po prostu kruszec, który nie nadaje się na handel, ponieważ jest go za mało, co to by były małe rzeczy, ale z racji tego, że on chciał kupić dużą, hurtową ilość pojedynczych, małych różnych kruszców, oni się zgodzili to przetransportować. I co więcej, zgodzili się na to, że zapłaci im po odsprzedaniu tego kruszcu, żeby wszystkiego dopilnować. Na miejsce został wysłany, razem z lordem przyjechał pewien dworzanin. Kiedy to lord podpisał wszystkie umowy, wszystko było zaklepane. Wrócił on do swojego karaku, na miejscu zostawiając naszego dworzanina. Przedstaw swoją postać.
Moja postać nazywa się Strori. Jestem posłańcem naszego lorda krasnoludzkiego, który wysłał mnie jako reprezentanta delegacji kupieckiej, żeby wszystko było według zasad, uczciwie, żeby wszystkie rzeczy zostali dopilnowane do ostatniego guzika. Jestem już krasnoludem tak po 200 latach pewnie, z trochę siwiejącą brodą. Dużo wiedziałem, dużo wędrowałem. Jestem osobą raczej spokojną i otwartą na inne rasy, innych mieszkańców Starego Świata, także nawet z panem elfem mogę prowadzić interesy. A powiem, że drogi Starego Świata nie są bezpieczne w tych czasach, to nie wędruję też sam.
Co ważne, jeszcze dodaj, że masz tutaj swoją przybraną córkę, która też się osiedliła tutaj i dlatego postanowiłeś tutaj przyjechać.
Racja.
I to twoja przybrana córka zrobiła piękny naszyjnik dla elfa. Ale nie przyjechałeś sam, masz rację. Z kim przyjechałeś?
Otóż z kim przyjechałem, Kamilu?
Zabgrin jest krasnoludem, który szuka odkupienia dla swojego rodu. Tak naprawdę jest mu obojętne, kto będzie jego towarzyszem. Przysiągł ojcu, gdy ten ruszał w bój, że odkupi winy dziadka. I tak naprawdę ten posag, który składał się z dwóch części po dziadku, może nie posag, tylko spadek, który składał się z dwóch części. Jeden to zmaza na honorze, która męczy ród. Zostanie tutaj jak najszybciej chwalebnie zakończona, ale wyróżnia się spośród innych zabójców toporem runicznym, który dzierży dumnie i nigdy nie odmawia walki. Jest raczej osobą, która wykonuje polecenia, poza momentami, gdy trzeba ruszyć w bój, wtedy przestaje. Po prostu idzie do przodu, aby jak najszybciej zmazać plamę na honorze.
I
Czyli można powiedzieć, że szuka śmierci, tak? Czy nie? Bo widzicie, ja w porównaniu do moich towarzyszy dzisiejszej przygody, ja jestem człowiekiem <clears throat> i jako że człowiekiem chciałbym pozostać żywym, to nie mówię, że param się magią za często.
Dokładnie tak.
Staram się być miły, uprzejmy. A tutaj, no cóż, nasze wspólne interesy z mości elfem, mam nadzieję, że zapewnią dobrobyt i, no cóż, pokój w imperium. Prawda? Mój drogi przyjacielu?
Czyż nie o to nam chodzi, drogi Hansie?
Też mi się tak wydaje.
Jezus. <laughs> Więc tak będzie się zaczynała nasza przygoda. Jesteśmy w sklepie elfa i czekamy na dostawę kruszcu. Każdy czeka z jakiegoś innego powodu. Hans czeka z tylko sobie znanych powodów, bo złożył zamówienie wcześniej na pewien bardzo ważny kruszec.
Tak? Dokładnie tak. Bo kamienie są ważne. Każdy krasnolud przyzna mi rację.
Kamienie, kamyki, kamulce.
Więc i to jest moment wejściowy. Więc jeżeli chcesz zakończyć sesję 0, to to będzie najlepszy moment.
Tak, ja myślę, że to jest dobry moment. Zresztą jakby dzisiaj kończę sesję 0, ale sesja pierwsza będzie już jutro, także na spokojnie. Drodzy widzowie, drodzy słuchacze, grajcie w RPG, bo to jest świetna zabawa. I trzymajcie się, hej, do zobaczenia. Jeśli podoba Ci się to, co robimy, możesz zostawić nam suba, lajka, jakiś komentarz, czy to na Facebooku, czy to na Instagramie, czy też na YouTubie, Spotify'u, albo wesprzeć nas na stronie suppi.pl /niecne RPG, gdzie można postawić nam przysłowiową kawę. Każde wsparcie, na jakie tylko macie ochotę, będzie zawsze mile widziane i docenione.